Państwa, śląskie żeglarstwo obchodzi różnego rodzaju jubileusze.
Już po raz dziewiąty spotkali się miłośnicy piosenki żeglarskiej na tej największej w naszym regionie imprezie. Jak zwykle hala parkowa wypełniana była po brzegi. Jest to zjawisko świadczące o tym, że zarówno zainteresowanie żeglarstwem, jak i samą piosenką żeglarską rosło z roku na rok. Bo przypomnijmy, że pierwsze spotkanie śpiewających żeglarzy miało miejsce w dziś już nieistniejącym Teatrze Młodego Widza przy ulicy Zawadzkiego. Natychmiast okazało się jednak, że sala nie może pomieścić chętnych. Przeniesiono więc tratwę do Filharmonii, ale i ta zaczęła pękać w szwach. Dlatego lata ostatnie to żeglarskie śpiewanie w hali parkowej. Tajemnicę powodzenia dziś piosenki żeglarskiej, a kiedyś szanty, czyli pieśni marynarskiej pracy, wyjaśnia chyba doskonale powiedzenie angielskich marynarzy. Pieśń jest tyle samo warta, co 10 ludzi przy linie. Pieśń pracy narodziła się bardzo wcześnie, w okresie rozkwitu morskiej żeglugi, a więc w XV do XVI wieku. Ostatecznie, jak mówią znawcy przedmiotu, ukształtował ją wiek XVIII. A potem przez lata szanta, pieśń marynarskiego trudu, zadomowiła się w żegludze i tak jak ludzie i pieśń dostosowała się do nowych warunków. Dzisiaj śpiewa się na statkach i jachtach piosenki od serca i dla serca, wśród których nie brakuje akcentów satyrycznych, drobnych złośliwości pod adresem przełożonych. Wreszcie są te piosenki wyrazem tęsknoty za czasem, który minął, za dalekim światem, za żeglowaniem. Także było także na ostatniej tratwie.
Szanta wiosłowa, czyli o Johnny Wioślarzu. Chciałbym, chcecie w kanonie to zaśpiewać ze mną? Znaczy tak, lewa burta, prawa burta, tak? Ja zaśpiewam może <laughs> najpierw. Żył raz sobie dzielny Johnny, co wioślarzem wielkim był. Na swej łódce on wypływał i wiosłował ile sił. Hej, pociągnij razem mocno, dalej ciągnij wiosło, no. Hej, pociągnij razem mocno, dalej pociąg wiosło, no. Gdy pytali, dokąd płyniesz, odpowiadał Johnny Chwat. Na to Pan mi stworzył morze, abym mógł opłynąć świat. Hej, pociągnij razem mocno, dalej ciągnij wiosło, no. Hej, pociągnij razem mocno, dalej ciągnij wiosło, no.
Hej, za wiosła razem złapmy, by pociągnąć ile sił. Jak nasz Johnny dzielny wioślarz, co przed laty sobie żył. Hej, pociągnij razem mocno, dalej ciągnij wiosło, no. Hej, pociągnij razem mocno, dalej ciągnij wiosło, no.